Panie Wesoły, ze względu na to, że jest jeszcze chwila czasu, czy mogę zadać kilka pytań?
No ale to poczekajmy, bo tu pierwszeństwo mają ludzie, a po tym wszystkim ja jestem do dyspozycji po wszystkim.
No na razie jeszcze się nic nie dzieje. Jest pan do dyspozycji. Rozumiem, że pan poczeka, będzie możliwość zadania pytań.
Tak. Poczekam, będzie możliwość, nigdzie nie uciekam, wszystko będzie możliwe.
Dobrze, jest nagrane, bo ostatnio pan uciekał, to bardzo byłabym wdzięczna.
Ja uciekałem przed kim?
Przede mną, proszę pana.
Nie, to się pani wydaje.
Po urzędzie pan biegał.
A tam po urzędzie, no wie pani, jak zadaje się pytania, na które wie pani, no...
Mhm. Na które nie chce pan odpowiadać, rozumiem. No trudne pytania, no ale ja od tego jestem, dziennikarze od tego są, proszę pana.
Nie chcę. Nie, no ale wie pan, no pani jest od zadawania pytań, a ja jeśli mówię, że nie będę komentował, to...
Od uciekania?
Nie, jeśli mówię, że nie będę komentował, no to znaczy, że nie komentuję. Tak jak pani ma prawo, tak samo ja mam prawo.
I pan ucieka, rozumiem. Jest pan politykiem.
Tak samo jak pani ma prawo, tak samo ja mam
Pani będzie uprzejma poczekać może?
Będę
Byłaby
prawo, tak?
uprzejma.
pani uprzejma poczekać?
Będę uprzejma.
Tak, pani, tak? Zgadza się pani?
Poczekam, tak, jak będzie pan... Nie, nie zgadzam się, nie słyszałam nawet, co pan mówił, bo to takie...
Mamy takie same? Nie mamy takich samych praw.
Słucham?
To
Nie mamy takich
Nie słyszałam, co
bardzo bym prosił,
samych praw.
pan mówił, musiałby pan powtórzył.
No bo pani słyszy tylko to, co pani chce słyszeć.
No, pan mówi tylko to pan, co chce pan powiedzieć, tak więc no.
Nie, wszystko.
Dobrze, poczekam chwilę i zobaczymy.
Przypilnujemy tym razem, żebyśmy mieli takie porozumienie i żeby one było tak realizowane, że nie będzie tylko do wyborów, panie ministrze, tylko będzie kontynuowane po wyborach. Dlatego tak ważny jest teraz ten okres, żeby bardzo dużo zrobić, no bo nie wiadomo, jak wybory się potoczą. I tutaj liczymy na pana rzeczywistą pomoc, wsparcie i zaangażowanie się teraz w tych dniach w to, żeby te porozumienie zostało podpisane i było tak skonstruowane, żeby było atrakcyjne dla wszystkich prezesów spółek i mogło poprawić wydolność tych spółek. I to tyle.
Ja mam pytanie jeszcze odnośnie, bo tutaj mówimy cały czas o górnictwie. Czy nadal są wydawane odprawy górnikom i zakaz pracy w kopalniach w Polsce, gdzie wyjeżdżają później do Czech?
Pani co, dokładnie nie znam tematu, ale w porozumieniu, które zostało zawarte ze stroną społeczną, czyli z górnikami, są zapisy o możliwości odejść z górnictwa.
Z zakazem pracy, rozumiem, tak?
To jest życzenie strony społecznej, to zostało zapisane. To są tak zwane osłony socjalne. One zostały zapisane, ale z tej wiedzy, którą ja mam dzisiaj, nie ma odejść z górnictwa, wręcz na odwrót. My dzisiaj dotrudniamy do górnictwa, szukamy ludzi do górnictwa, są wakaty, Polska Grupa Górnicza potrzebuje rąk do pracy, więc mamy odwrotną sytuację i my nawet, z tego co mi wiadomo, jest nawet trudność uzyskania takiej zgody na odejście, no bo musimy po prostu wydobywać węgiel, musimy realizować plany, dlatego dziś nie ma tego problemu, ale to, że to jest w umowie społecznej zapisane, to jest dobrze dla pracowników, także nie tyle dobrze dla nas, to dobrze dla pracowników. Te osłony, na te osłony żeśmy się zgodzili, więc one są.
To znaczy mija się trochę to z tym, co pan teraz powiedział, ponieważ mówił pan, że będą zamykane kopalnie, że są tutaj niektóre spisane na straty, tak? Mamy kopalnię Makoszowy, która została zamknięta za rządów PiSu.
Żadna kopalnia nie jest spisana na straty, to już jakby każda kopalnia ma swój cykl funkcjonowania. Tak jak powiedziałem, żyjemy nie sami, nie jesteśmy zieloną wyspą, tylko żyjemy w Europie.
Zrobiliśmy uzgodnienia z przedstawicielami strony społecznej, z pracownikami. Te wszystkie tematy, o które pani pyta, zostały dokładnie określone również w bardzo ciężkich, trudnych rozmowach, również zostały podpisane i zaakceptowane przez stronę społeczną, więc na dzisiaj my dokładnie realizujemy w takich pokojowych warunkach plan, na który żeśmy się wspólnie umówili, zaznaczając jednocześnie, że jeśli polska racja stanu będzie taka, że będziemy potrzebować węgla, a zapisy umów czy wymagania Unii Europejskiej będą inne, to my będziemy najpierw respektować polską rację stanu, dopiero później w drugiej kolejności realne, mądre zapisy, bo dziś mamy kłopot z uzyskaniem od Unii Europejskiej korekty myślenia. Dzisiaj Unia Europejska w kontekście wojny na Ukrainie mówi, żeby uciekać w stronę zielonego, co jest kompletnie irracjonalne. No, staramy się dyplomatycznie na dzisiaj jeździć do tej Brukseli, przekonywać urzędników Brukseli, że ta polityka prowadzi donikąd, no ale dopóki nie przekonamy urzędników Brukseli, dopóki oni nie zgodzą się na pewnego rodzaju korekty, będzie trudno z tym, żeby wprowadzić je w dokumenty. A my oczywiście w jakimś sensie robimy na dzisiaj po prostu swoje.
Mhm, rozumiem. Ja bym chciała się jeszcze dowiedzieć, bo wiemy, że no gospodarczo dla nas to nie jest dobre, jeśli górnicy wyjeżdżają i mają zakaz pracy tutaj na miejscu. Rozumiem, że to jest oficjalne stanowisko rządu, bo pan reprezentuje jakby partię rządzącą. Rozumiem, że będziecie się sprzeciwiać Unii Europejskiej dotyczące właśnie jak będą jakieś takie ustawy, które będą szkodliwe dla polskiego górnictwa i hutnictwa.
Tak, tak jest. Będziemy się sprzeciwiać Unii Europejskiej, jeśli będą szkodliwe dla górnictwa i hutnictwa. Dokładnie tak jak pani powiedziała. Będziemy się sprzeciwiać, tak.
Dokładnie, tak? Rozumiem. Ja się chciałam jeszcze zapytać odnośnie takich może innych wydarzeń, już nie będziemy w tym obrębie górnictwa. Chodzi o przekazanie miecza Chrobrego przez pana Sasina dla pana Rydzyka.
Nie znam kontekstu.
Nie zna pan kontekstu, nie widział pan, a nie był pan na tym spotkaniu, bo pan tak...
Widziałem, ale nie znam kontekstu, trudno mi odpowiadać na pytania.
A czy uważa pan, że takie wydatkowanie i szastanie takimi no, dobrami narodowymi, bo to jest nasze dobro narodowe, przekazywanie tak po prostu jest dobrym rozwiązaniem?
Zostało przekazane. Ale dobro narodowe w jakim sensie?
No jest to związane z naszą historią, tak?
No tak, no to jakby przekazujemy, to zostało to przekazane na rzecz muzeum, więc jakby myślę, że uszanowanie historii po to, żeby kolejne pokolenia mogły korzystać dokładnie z tego dobra narodowego, z tego co jest, także no,
Mhm. Rozumiem. No my wszyscy zapłaciliśmy za to, tak jakby wszyscy obywatele zapłacili za to przekazanie.
wie pani co, jest bardzo duża część naszego życia, za które wszyscy płacimy i to jest wpisane w funkcjonowanie państwa. No.
Czyli prezenty są...
Wiele jest elementów takich, które, wie pani, większość muzeów, nie wiem, czy pani się orientuje, ale większość muzeów, teatrów jest dotowana z budżetu państwa po to, żebyśmy mogli korzystać z kultury. No i jest to ogólnie akceptowalne, wie pani, no po to też między innymi spółki Skarbu Państwa, sport, po to te spółki Skarbu Państwa funkcjonują, żeby dokładnie mogły również na tych polach służyć społeczeństwu.
To jest zupełnie oczywiste, wydaje mi się, także wie pani to.
Tak, ale wie pan co, na tym samym wiecu nikt nie robi sobie agitowania ludzi do wyborów, tak?
Ja nie widziałem agitowania ludzi do wyborów, także
No było zapraszanie, było tutaj już zapewnianie. Nie wiem, co pan uważa na ten temat?
wie pani, no to ja pani powiem tak, skończmy, umówmy się, że to jest ostatnie pytanie. Agitowanie do wyborów, czyli to, co pani powiedziała, namawianie ludzi do tego, żeby poszli do wyborów, jest bardzo cenne. Ludzie powinni iść w jak najszerszym stopniu do wyborów i każdy z nas ma obowiązek namawiać ludzi do tego, żeby poszli do wyborów. Jeśli ktokolwiek, gdziekolwiek to robi, to robi bardzo dobrze dla demokracji. Czym więcej ludzi zagłosuje w wyborach, tym lepszy będzie, bardziej prawdziwy będzie wynik wyborczy, który będzie wynikiem wyboru całego społeczeństwa. Jak chodzi mało ludzi do wyborów, to to jest źle. Musi chodzić dużo, dlatego agitacja, namawianie, jak wyjdziemy dzisiaj na ulicę, będziemy mówić i pani, i ja, żeby ludzie poszli do wyborów, to jest bardzo dobry ruch i bardzo dobre zachowanie. Naprawdę ja pani bardzo dziękuję, bo moglibyśmy tak rozmawiać cały długi czas, a tu panowie na mnie czekają, też trzeba być grzecznym.
Czyli przekup. Dobrze, to jeszcze jedno pytanie, jeszcze jedno pytanie.
Ostatnie, pani redaktor.
Ostatnie pytanie. Ja bym chciała się zapytać, ile kosztuje utrzymanie pana biura poselskiego tutaj w Rudzie Śląskiej? I wiem, że w Katowicach też powstało.
Każdy poseł, nie tylko moje, każdy poseł na utrzymanie biura poselskiego, co jest łatwo sprawdzalne w dokumentach, przecież to nie są tajemnice, każdy poseł na utrzymanie swojego biura poselskiego, nieważne czy ma jedno, trzy, w tych samej kwocie otrzymuje 19 tysięcy złotych i w tej kwocie musi się zmieścić ze wszystkimi kosztami pracowniczymi, czynszowymi, biurowymi. Wszystko musi zmieścić w tej kwocie 19 tysięcy złotych. Każdy poseł ma równo, nie ma ani więcej, ani mniej.
Rozumiem, czyli w Rudzie Śląskiej i w Katowicach dostał pan osobno na każde biuro, tak?
Nie, nie, nie. Jedne 19 tysięcy złotych na wszystkie biura, jakie posiadam.
Na wszystkie biura. A ile pan posiada?
Tak jest.
Dwa.
Posiadam siedzibę w Mysłowicach, tutaj jest moja główna siedziba w Rudzie Śląskiej i mam też współudział w biurze w Warszawie.
Ale po co panu aż tyle biur? Nie wystarczyło jedno tutaj w obrębie śląskim?
Żeby był łatwiejszy dostęp wyborców do mojej osoby. Czym więcej biur, tym.
No ale pan nie jest w jednym ciągle, tylko gdzieś tam pan się...
No ale w każdym biurze mam dyżury, mam pracowników, więc jakby no, to jest łatwy dostęp wtedy, tak.
Dobrze. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.